WiperApp. Łatwe do usunięcia, niemożliwe do odzyskania. Dostosowane do RODO. Zgodne z najnowszym standardem NIST. Zakup, generowanie i przydzielenie licencji. Zaloguj się na stronę w w w kropka cloud wiper app kropka com. Wybierz odpowiedni pakiet licencji, który najbardziej Ci odpowiada. Zaakceptuj postanowienia licencji. Zaloguj się do swojego banku i dokonaj płatności. Wejdź w zakładkę Machines. Przydziel odpowiednią ilość licencji dla danego Wiperboxa. Wygeneruj kod licencji. Skopiuj kod licencji lub zapisz go w dogodnym dla siebie miejscu, na przykład na pendrive'ie lub w notatniku. Po podłączeniu komputera z systemem operacyjnym i wpięciu się do portu admin na urządzeniu WiperBox możemy zalogować się do panelu administratora. W tym celu w pasku przeglądarki internetowej należy wpisać adres dziesięć dwadzieścia pięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt cztery. Udaj się do zakładki License Management i wybierz Add License. Wklej lub przepisz kod licencji, który został wcześniej dla Ciebie wygenerowany.